No to dzisiaj będzie mega kontrowersja, e, która mi pokazała, jak warto e, się uczyć od samego e, Stwórcy, zarabianie i pomnażanie pieniędzy. E, czyli będziemy mówili o dziesięcinie. Czym jest dziesięcina, jak ona działa i czy warto? E, to dzisiaj będziemy o tym mówili. No właśnie, piątek, więc dzisiaj e, kawał dobrej wiedzy. Zaczerpnijmy z najmądrzejszej księgi na świecie, czyli z Biblii, więc punkt pierwszy, jeden z moich ulubionych fragmentów, radosnego dawcę Pan miłuje. Punkt drugi, Malachiasza trzy dziesięć, pozwolę sobie przeczytać. Przynieście całą dziesięcinę do spichlerzy, aby był zapas w moim domu, a wtedy możecie mnie doświadczyć w tym, czy wam nie otworzę zaworów niebieskich i nie zleję na was błogosławieństwa w przeobfitej mierze. I to jest fragment, który ja odkryłem na kursie finansowym Crowna. Jeśli na nim nie byłeś, bardzo, bardzo zachęcam Cię do tego, ponieważ jak czytałem ten fragment, myślę, Jezus Maria, jak trzeba bardzo Panu Bogu zaufać, bo dajemy dziesięć procent z naszych dochodów i On mówi, że będzie jeszcze więcej mnożyć. Sam miałem lęk w sercu, do tej pory gdzieś on jeszcze we mnie często jest, natomiast widzę, że Pan Bóg ze swojej obietnicy się absolutnie wywiązuje. I co kwartał zastanawiam się, na co właśnie tą dziesięcinę Pan Bóg chce, żebym przeznaczył na Jego cele. Gdzie chce, żeby pieniądze Jego mądrze pracowały, gdzie produkowały dużo, dużo więcej dobra. Do tego Cię zachęcam, żebyś miał tą wolność, a jutro, sobota, troszeczkę ten temat jeszcze pogłębimy, dlatego Cię zachęcam i do zobaczenia już jutro.